I z powrotem witam Państwa w naszym studio. Pani Krystyna Łopata, terapeuta ze Stowarzyszenia Powrót z U, jest moim Państwa gościem. Dzień dobry, Pani Krystyno.
Dzień dobry.
Tak naprawdę ta rozmowa o kasynie była tylko punktem wyjścia do tej rozmowy, którą, w której właśnie, którą właśnie za chwilę przeprowadzę. Pan Marek Duklanowski stwierdził, że być może nie jest to powód do jakichś większych debat, ale weźmy sobie dzisiaj na warsztat coś takiego jak hazard, bo to się jak najbardziej z kasynem wiąże. Zakładam, że każdemu z nas od czasu do czasu zdarza się uprawiać hazard, zagrać, choćby nawet jeżeli chodzi o, o lotto czy inne systemy zdrapkowe, bo to też jest jakaś forma hazardu. W którym momencie hazard zaczyna być niebezpieczny tak naprawdę?
No ja myślę, że w momencie wtedy, kiedy jesteśmy uzależnieni od tego hazardu, wtedy, kiedy ten hazard powoduje u nas wyraźne straty. Dotąd, dopóki nie ma tych strat, to może też nie zauważamy tego, że, że jest to coś szkodliwego. Ja słucham,
Mówimy o stratach finansowych, czy też stratach...
to jest, to są straty finansowe, to są straty też, jak gdyby tracimy wtedy rodzinę, rozwalamy tą, rozbijamy tą rodzinę. I myślę, że hazard jako taki, mamy na myśli kasyno, tam gdzie jest zazwyczaj uprawiany ten hazard, no nie wiem, czy jest takim problemem. My realizujemy program Ministerstwa Zdrowia poprzez Krajowe Biuro do Spraw Przeciwdziałania Narkomanii. Jeśli chodzi o hazard, drugi, drugą edycję i patologicznych hazardzistów w ubiegłym roku mieliśmy może dwudziestu do dwudziestu pięciu. W tym roku do tej pory nie wiem, czy piętnastu było. Problemem bardziej, jeśli chodzi o uzależnienia tego typu hazardowe, to jest problem młodzieży, która jest uzależniona od internetu, od komputera, od gier właśnie komputerowych. I tu jest problem i, i myślę, że jeśli należałoby podkreślić to szczególnie, żeby rodzice zwracali uwagę, ile ich dziecko przy, siedzi przy komputerze, co robi, czy, czy tu to główne uzależnienie, my mamy pacjentów tak, poprzez gry, poprzez internet.
Czyli mówimy o uprawianiu na przykład hazardu poprzez, poprzez internet.
W ten sposób. I mówi pani, że to tyczy się to y, głównie młodych ludzi.
No głównie młodych osób. Mamy pacjentów trzynasto-czternastoletnich. Właśnie najwięcej mamy, jeśli chodzi o uzależnienie od internetu, to pacjentów w przedziale czternaście osiemnaście lat.
Czyli tak naprawdę problem hazardu przeniósł się y, trochę do, do, do internetu.
Do
Czyli rozumiem, że ewentualne powstanie kasyna w Szczecinie raczej nic nie zmieni, jeżeli chodzi o, o, o klientów państwa poradni.
Ja myślę, że nie. O, jeśli chodzi o naszych klientów, to nie. Ja tylko bym chciała za, może też y, powiedzieć, że zmieniliśmy siedzibę. W tej chwili Powrót Z U mieści się przy ulicy Klonowica jeden A. Poradnia jest czynna od poniedziałku do piątku, od trzynastej do godziny dziewiętnastej codziennie. Można skorzystać z porady. Posiadamy, mamy kontrakt z Narodowym Funduszem Zdrowia, posiadamy lekarza psychiatrę, mamy specjalistów terapii uzależnień, psychologów.
Dobrze, a jeszcze wracając do hazardu. Bo powiedzieliśmy o hazardzie w internecie. O, o jakich formach jeszcze możemy powiedzieć? Ja na początku wspominałem o zwykłych zdrapkach czy, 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 czy graniu w totolotka. Czy to no jest to jakaś forma hazardu na pewno? Czy to też może przejść w, w, w jakąś patologiczną formę?
Też tak, może to przejść w patologiczną formę. Są ludzie uzależnieni też właśnie od, od lotto, od, od lotto, od zdrapek. Oprócz, ja mówiłam o internecie, o, o komputerach, ale też zajmujemy się też zakupoholizmem, pracoholizmem. Też takie osoby mogą się do nas zgłaszać.
W ten sposób. Zakładam, że jeżeli chodzi o, o hazardzistów, to jakby to uzależnienie nie jest tak początkowo przynajmniej widoczne, jak przy, na przykład przy okazji uzależnienia od różnych psychoaktywnych środków.
No, myśl, no myślę, że nie, że, że na, nie jest na tyle widoczne, tak jak to się dzieje w przypadku środków psychoaktywnych. Ale niemniej, szczególnie wśród młodzieży.
Czyli po czym możemy, gdzie, w którym momencie można zauważyć u siebie albo u kogoś z rodziny, znajomych jakieś symptomy tego, że gdzieś tam w tym hazardzie, czy to są tylko stricte finansowe wyznaczniki, czy...
Nie, ja myślę, że nie. Jeśli chodzi o uzależnienie od komputera, to przede wszystkim to jest też ważne, ile czasu spędzamy przed tym komputerem. Ile czasu buszujemy po internecie. Jeżeli ktoś zarywa noce, jeżeli po przyjściu z pracy pierwsze kroki jego to jest włączenie komputera, no to w tej już można mówić, że mamy problem.
Rozumiem. Szanowni Państwo, teraz powoli czas nas goni i czas na kolejny serwis informacyjny telewizji Pomerania. Moim gościem była pani Krystyna Łopata, terapeuta ze Stowarzyszenia Powrót S U. Dziękuję ślicznie za rozmowę.
Dziękuję Państwu, do widzenia.
Państwa zapraszam na przerwę, po której to trzecia część naszego programu.